Cześć! Dziś na kanale miał pojawić się zupełnie inny film, ale do zmiany planów zainspirował mnie mail, który otrzymałem od jednego z Was. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym szybko przypomnieć, że dziś jest ostatni dzień promocyjnej ceny podręcznika mężczyzny. W tym e-booku znajdziesz świetne rzeczy w naprawdę dobrych cenach. Między innymi t-shirty od 37 zł, koszule od 59, swetry od 79 czy trencze od 199 zł. Tylko jeśli kupisz go dziś, otrzymasz dodatkowego mini e-booka zawierającego przegląd 68 sklepów. Znajdziesz w nim m.in. warunki dostaw, instrukcje zwrotów, ale także aktualne kody rabatowe do wszystkich sklepów, w których są akurat dostępne. Także będziesz mógł oszczędzić naprawdę fajne pieniądze. Przygotuj się na jesień, ale nie tylko na jesień, ponieważ ten produkt będzie Ci służył przez najbliższe kilka miesięcy. Ale wracając do tematu odcinka, Paweł opisał w mailu swoją obecną sytuację, którą określiłbym jako niezbyt kolorową. Historię chłopaka, który nie bardzo wierzy w siebie i patrząc w lustro widzi naprawdę wiele negatywnych cech. Brzmi to jak tania historyjka z początku filmu, w którym na końcu główny aktor zostaje superbohaterem, ale wiem, że u wielu z nas tak to wygląda. I mówię nas, ponieważ ja sam kilka lat temu mógłbym napisać takiego samego maila. Też widziałem w sobie wiele elementów, które powodowały, że nie do końca byłem zadowolony z tego, jaki jestem. I ten mail, w którym otrzymałem podziękowania za to, że pierwszy raz w życiu ktoś go skomplementował ze względu na jego wygląd, naprawdę sprawił, że zacząłem się nad tym wszystkim zastanawiać. Ponieważ jestem tutaj z Wami tylko dlatego, że tak samo jak Paweł jakiś czas temu postanowiłem wziąć życie w swoje ręce. Zastanawiałem się, jaki format ma mieć ten film, jak najlepiej pokazać Wam moje błędy i całą otoczkę mojej przemiany. Dlatego usiadłem przed laptopem, podłączyłem dysk i zacząłem przeglądać stare zdjęcia. I właśnie je pokażę Wam w tym filmie. Zarówno te sprzed mojego okresu przemiany, ale także te, kiedy byłem w trakcie mojej pracy nad sobą.
Spójrz na to zdjęcie. Ewidentnie wszystko to, czego powinieneś unikać, jeśli chodzi o sposób ubierania się. Wprost idealny przykład. Pierwsze, co najbardziej rzuca się w oczy, to czerwone buty. Wspominałem o tym nieraz, a sam popełniałem ten błąd na co dzień. Sportowe obuwie w kontrastowym kolorze, który nie pasuje do niczego i niepotrzebnie przyciąga uwagę. A to nie jedyna para, która była nieodpowiednia. Spójrz na to zdjęcie. Tutaj buty nie pasują do reszty ubrań, ponieważ nie tylko są sportowe, ale również zbyt masywne. Zaburzają one całą sylwetkę i powodują, że moje stopy wydają się nieproporcjonalne do reszty tułowia. Jeśli chodzi o kolorystykę mojego ubioru, to tutaj jest mniej więcej ok. Tak samo jak na tym zdjęciu. Widać, że powoli zaczynałem już myśleć o ubieraniu się, ale masz przykład kolejnych butów, których nigdy nie powinienem mieć w swojej szafie. Nie dość, że jaskrawe, to jeszcze do tego zakładałem do nich skarpety, o których teraz mówię polskie stopki. Czyli ani nie są to skarpety no-show, ani długie. Wracając z powrotem do zdjęcia, szukajmy kolejnego błędu. Oczywiście koszulka z nadrukiem. Losowe napisy czy panoramy miast, które w sumie nic konkretnego nie oznaczają, a są po to, aby być. A swego czasu naprawdę nosiłem je dość często. Nadruki po pewnym czasie stawały się wyblakłe i sprane i mimo tego, że sam materiał był jeszcze odpowiedni do noszenia, to słabej jakości printy sprawiały, że wyglądało to po prostu słabo. Idąc dalej, powiedziałbym za długie spodnie. I to ewidentnie. I nie były to jedyne zbyt długie spodnie, które miałem w swojej szafie. Wyglądało to słabo, a nie byłem świadomy popełnionego błędu. I to nie tylko w casualowych stylizacjach, ale również w tych bardziej formalnych. Spójrz, jak źle to wygląda i wyobraź sobie, jaka różnica byłaby, jeśli miałbym je odpowiedniej długości. Patrząc jeszcze raz na to zdjęcie, widzę, że całościowo ubrania na mnie nie wyglądają dobrze. Jest jeden wielki miszmasz i zbyt wiele kolorów. Czerwone buty, beżowe spodnie, czarna kurtka, granatowa bluza i biała koszulka z printem dodającym kilka kolejnych kolorów. Wszystko to gryzie się ze sobą i nie ma nic wspólnego z elegancją. Jak widzisz, z jednego zdjęcia wyciągnęliśmy aż tyle błędów, a zdjęć samego siebie nie mam nie wiadomo jak dużo, dlatego też na pewno wiele wpadek modowych po prostu nie zostało zarejestrowanych. Ale przejdźmy dalej.
Drugim idealnym przykładem tego, jak się nie ubierać, jest to zdjęcie. Ale patrząc na nie, widzę typową polską ulicę. Ubiór jak wszyscy, nijaki i wtapiający się w tło. O butach już nie będę tutaj wspominał, bo ten błąd poruszyłem przy poprzednim zdjęciu. Przejdźmy do bluzy. Przez ostatnie 3 lata sukcesywnie pozbywałem się wszystkich bluz ze swojej szafy, a uwierzcie mi, że trochę ich było. Jak u większości stanowiły one przeważającą część mojej odzieży wierzchniej. I to nie tylko takie czarne z kapturem. Były też takie z wielkimi logo, które świeciły nawet w nocy jak baner reklamowy, czy też z jakimiś losowymi nadrukami, które nie miały żadnego sensu i znaczenia. Jak widzisz, sam popełniałem błędy, przed którymi teraz Cię przestrzegam. Zrozumienie tego wymagało czasu i pracy, ale w moim przypadku się udało. Nie wyobrażam sobie już ubrać się w taki sposób, ponieważ wiem, że zginę w tłumie nijakich facetów i po prostu nie będę czuł się dobrze w takim ubraniu. Jak już raz spróbujesz elegancji, to nigdy nie wrócisz do przeciętności. Idąc dalej, mamy spodenki jeansowe. Chyba najczęściej wybierany rodzaj shortów w Polsce. Jakby ktoś mi uciął dżinsy ponad kolanem. Czy wygląda to dobrze? Nie. Czy jest to odpowiedni materiał na ciepłe lato? Nie. Ale wszyscy je noszą i ja nie byłem wyjątkiem. Moja kolekcja składała się z kilku par, nie wykluczając tych z dziurami i tych z jeszcze większymi dziurami. Teraz wiem, że jest tak wiele rodzajów męskich shortów, które nie dość, że wyglądają dużo lepiej, to jeszcze jest w nich o wiele chłodniej. Szczerze mówiąc, nie wiem, kto wpadł na pomysł, że gruby jeans będzie dobrym materiałem na upały i skąd wzięła się na to w Polsce moda, ale obecnie jest to dla mnie całkowicie nietrafiony pomysł. Nigdy więcej sobie tego nie zrobię. Jak już jesteśmy przy temacie shortów, to nie mógłbym poruszyć tematu tych sportowych. Co prawda są one odpowiednie do miejsca, w którym jestem, ponieważ jedno z nich to plaża, a drugie to park trampolin, ale nie powinny one być tak jaskrawe i różnokolorowe, bo nie wygląda to ani klasycznie, ani elegancko. Dużo lepiej sprawdziłyby się na przykład granatowe lub białe w granatowe paski. Zdjęcie z innej pory roku, ale jak widzisz, niektóre błędy się nie zmieniają. Oczywiście pojawiają się również i nowe, ale styl, a w tym przypadku mój brak stylu pokazuje, że popełniane są niezależnie od panującego sezonu. Aby się ich pozbyć, trzeba zmienić swój styl myślenia. I o tym właśnie jest cały pierwszy rozdział podręcznika mężczyzny.
A teraz przejdźmy do kolejnego zdjęcia. Tutaj to aż nie wiem, od czego zacząć. Koszula jest ewidentnie niewymiarowa. Ani to długa, która byłaby przystosowana do wpuszczenia w spodnie, ani to krótsza do noszenia jako wyciągnięta, ponieważ jak widzicie, jest ona obcięta na dole na prosto. Taka koszula tragicznie wygląda, jeśli jest noszona na zewnątrz, o czym zresztą nie muszę mówić, bo sami dobrze widzicie. Do tego podwijanie rękawów. Nie dość, że niechlujne, to jeszcze odwijające się co chwilę i wymagające ciągłego poprawiania. No i to połączenie kolorystyczne. Te buty do tych spodni źle. Wszystko się ze sobą zlewa i nie wygląda dobrze. Tak samo jak w tym przypadku. Spójrz, jak bardzo ten kołnierzyk nie pasuje do tego swetra. Niebieski, żywy kołnierz, który wygląda tutaj tragicznie. Miałbym dla Was jeszcze kilka błędów, które pojawiają się na pojedynczych zdjęciach i właśnie teraz Wam je pokażę. Pierwsza rzecz, brudne białe buty. Często zdarzało się, że nosiłem je zdecydowanie zbyt długo niż powinienem. Nie dało się już ich doczyścić, ale jednocześnie broniłem się przed pozbyciem się ich, co dawało dużo gorszy efekt. Jeśli i Ty masz ten problem, wyczyść je porządnie lub pogódź się z tym, że ich miejsce powinno być już na śmietniku. Kolejna rzecz to kołnierzyk wyjęty spod dekoltu. Takie ułożenie sprawia, że wyglądam jak uczeń w mundurku. Dużo lepiej wygląda kołnierzyk schowany i tak też praktykuj jego noszenie. I następny błąd, o którym wspominałem zresztą w ostatnim filmie, to krótkie skarpety do długich butów. Zobacz, jak źle to wygląda. Niby jesień, ale moja kostka czuje tutaj jeszcze klimat lata. No po prostu nie. Patrz i ucz się, czego nie robić. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Pogniecione ubrania. To prawda, wcześniej nie lubiłem się za bardzo z żelazkiem, ale to pewnie jak większość z Was. A w przypadku bardziej eleganckich outfitów robi to ogromną różnicę. Zapamiętaj tę zasadę. Nawet tanie, wyprasowane rzeczy wyglądają lepiej niż drogie, ale niewyprasowane. Proste. I ostatnia rzecz, też w wydaniu formalnym, to za krótki krawat. Jak widzisz, kilka dodatkowych centymetrów jak najbardziej by mu się przydało. Wygląda to nieelegancko i odbiera klasy całej stylizacji. Zauważ, że pierwszy raz to, co mam na sobie, nazywam stylizacją, bo przykład tego zestawu jest najbliżej tej definicji. Koszula wyprasowana i dodatki dopasowane do butów.
No, spodnie są trochę za długie, ale wybaczam sobie, bo byłem wtedy, a właściwie dalej jestem w trakcie pracy nad swoim stylem. Podsumowując, nie miałem zielonego pojęcia o stylu. Moja szafa była niespójna, dużo rzeczy było nagromadzonych przez lata, kolorowych, a co najgorsze, bardzo słabej jakości. A jak jest teraz? Sami widzicie po każdym kolejnym filmie. I dodatkowo wraz z zmianą mojego stylu wzrosła również moja pewność siebie. Ponieważ zmiana stylu to proces, to jest coś, czego nie zmienisz nagle, w sekundę, tylko to trwa dłuższy czas, zwłaszcza jeśli robisz to tak jak ja, na własną rękę. Dlatego właśnie chcę ułatwić Ci to wszystko poprzez podręcznik mężczyzny. Pozwoli Ci to uniknąć wielu prób i niepotrzebnego męczenia się z własną nauką. Postaw na moje doświadczenie, bo jak widzisz, wszystko się da, wystarczy tylko lekko sobie pomóc. Link do e-booka, tak jak zawsze, znajdziesz w opisie tego filmu i przypominam Ci po raz ostatni, że tylko do północy obowiązuje cena promocyjna, więc korzystaj z niej, bo jeśli nie teraz, to kiedy? Dziękuję Wam bardzo za maile, bo dzięki Wam widzę, że to, co robię, naprawdę ma sens. Zawsze powtarzam, że jeśli przyczynię się do zmiany stylu, a co z tym idzie, zmiany życia choć jednej osoby, to warto. Naprawdę trzymam za Was kciuki i bardzo kibicuję każdemu, kto podjął się przemiany swojego sposobu ubierania się. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteście. Trzymajcie się i do zobaczenia.